No, no dokładnie, Axsome ma tylko yy, dziesięć miliardów kapitalizacji, więc, więc tak powiedziałem, to jest najmniejsza spółka w portfelu, ale jak już wiele razy mówiłem, uważam, że to będzie czarny koń portfela, więc na moim blogu opisałem tą spółkę, dlaczego. No i można sobie poczytać. Tutaj nie będę co tydzień czy co kilka tygodni mówił o tym, bo by nam czasu brakło, jeśli bym miał wszystkie spółki omawiać od nowa. I lecimy po kolei. W portfelu Microsoft tutaj widać zieloną linię i strzałeczkę, to oznacza, gdzie dana spółka została kupiona i kiedy. Nvidia, Google, Altria, United Health, Arista Network, obligacje, tu jest E T F na obligacje siedemdziesięcioletnie amerykańskie notowane w euro. To akurat były trzy transakcje. Service Corporation International, Axsome Therapeutics, o której przed chwilą mówiłem, CrowdStrike, Oracle, Visa, spółka kupiona w zeszłym tygodniu i ostatnia spółka Broadcom, która została kupiona wczoraj. I spółki, na które poluję, to powtórzę jeszcze raz, to jest Amazon, który już powoli zaczyna dawać lepszą cenę, więc to jest spółka, na którą poluję już ponad pół roku. Następnie Taiwan Semiconductor. Chyba tydzień temu żeśmy rozmawiali, kiedy ona była w tym miejscu i akurat mówiłem, że to chyba spółka jest, którą trzeba brać po każdej cenie, nie patrzeć. No i to wtedy byłaby chyba najlepsza decyzja. Netflix, na, też spółka, na którą czekam, ale tak powiedziałem, tutaj nie ma litości. Przy pięćdziesięciu bym ją wrzucił do portfela. Jeśli chodzi o alokację portfela, to dokładnie ona tak wygląda. Tutaj mamy wartość, w czym jest największa wartość, czyli pozycja największa jest w tym siedem w E T F-ie na obligacje amerykańskie. Nie dlatego, by tu na tym zarabiać, tylko dlatego, by w czymś przetrzymać pieniądze. Jeśli już zmienię brokera, to oczywiście tutaj będą fizyczne obligacje, które wypłacają kupon tam powiedzmy miesięczny czy kwartalny. Nie będziemy się bawić już w przetrzymywanie gotówki w jakichś tam E T F-ach. Będzie to całkowicie inaczej wyglądało. Czyli inaczej mówiąc, będzie to wyglądało już tak jakby profes-, profesjonalnie z punktu zarządzającego, a nie e, tak tutaj jest troszeczkę spartańsko, no bo tutaj musimy się takim produktem posługiwać. No po prostu to, co jest, to musimy używać.
Kwota likwidacyjna to jest czternaście tysięcy pięćset dziesięć, czyli jeśli dzisiaj bym zamknął, tyle mógłbym wypłacić. Historia rachunku, no w zeszłym tygodniu była wpłata, od tej pory nic się nie wydarzyło. Łączna wpłata to jest trzynaście tysięcy siedemset sześćdziesiąt trzy, siedemset sześćdziesiąt trzy złote plus zysk wypracowany to jest siedemset siedemdziesiąt osiem, daje nam kwotę likwidacyjną właśnie tą. No i w zasadzie tyle, jeśli chodzi o ten rachunek. Jeśli są pytania, dawać.